Cześć, witajcie. Bitwę numer trzydzieści tysięcy przegapiłem. No, zanim się zorientowałem, była już bitwa numer trzydzieści tysięcy pięćdziesiąt, czy tam ileś i mm, powiem szczerze, że naprawdę nie zwróciłem na to uwagi, ile mam bitew. Stwierdziłem, że zrobię bitwę numer trzydzieści tysięcy trzysta trzydzieści trzy, którą oczywiście też przegapiłem. No, ale za gapiostwo się niestety płaci. Dlatego teraz, żeby było śmieszniej, tak mniej więcej patrzyłem co pewien czas, ile jeszcze mi zostało bitew do numeru trzydzieści jeden tysięcy. Oczywiście numer trzydzieści jeden tysięcy przegapiłem. E, cofając się do bitwy numer trzydzieści jeden tysięcy, okazało się, że była ona zrobiona na F W dwieście piętnaście P sto osiemdziesiąt trzy. I co się okazało? W połowie tej, akurat był taki motyw, że w połowie tej bitwy wyrzuciło mnie z gry. Przerzuc-, od czasu do czasu, jak sobie przerzucam, e, przechodzę na przykład do pulpitu, coś tam innego zrobić, e, mam chwilę czasu na przykład na przeładowaniu, e, wówczas, e, czasem się przełączam na, na pulpit i od czasu do czasu gra mi się bierze, e, wyrzuca. Do, także w tym momencie akurat miałem taki motyw i bitwa numer trzydzieści jeden tysięcy nie było co do pokazania, bo było tylko połowy bitwy. Bo oczywiście nie, nie nagrywa w-, wówczas całości, tylko pokazuje tak jakby mm, ostatnią, ostatni urywek. Dlatego pokazuję wam bitwę numer trzydzieści jeden tysięcy zero zero jeden. No. F V czterdzieści dwa zero dwa, którym sobie teraz poje-, pojechałem, to jest med, z którym hmm, sporo osób go nie lubi. Nie lubi tego, tego, że on jest wolny, że on jest, że on nie jedzie pięćdziesiąt sześćdziesiąt na godzinę, tylko maksymalnie czterdzieści, z górki do tych czterdziestu siedmiu, czterdziestu ośmiu się, się były, nawet do pięćdziesięciu czasem. <clears throat> Ale mm, należy docenić w nim oczywiście rewelacyjną lufę. Lufa jest świetna, zero trzydzieści dwa celności, szybciutko skupia. Szybko, mm, no, naprawdę ma mm, bardzo dobrą celność, więc nie musimy nawet czasem skupiać, tylko strzelać wprost takiego z biodra, z przyłożenia. On sobie, ten centurion sobie wystrzelił troszeczkę na ślepo, ale no cóż, trafiło mu się. No tutaj akurat był kawałeczek teksturki, która wyłapała pocisk. No i niewiele mogłem zrobić. Na razie nie pojechałem do, do przodu. To, to jest czołg wsparcia. To nie jest typowy med, który będzie mm, można było sobie pojechać jak na przykład jak T sześć dwa, obiektem sto czterdzieści, jeździć i, <clears throat> i w jakiś tam sposób y, brać, walczyć gdzieś w pierwszej linii. No, on się do tego nie nadaje. Owszem, spód Spód ma bardzo twardy. Pancerz przedni jest super, bo naprawdę bardzo dużo rykoszetuje. W przeciwieństwie do wszystkich innych medów, on potrafi odbijać bardzo, bardzo naprawdę duże kalibry. Natomiast wieża oczywiście łapie wszystko, także tam, także nie ma za bardzo jak tutaj powalczyć. No dobra, trzeba się wziąć do roboty. Troszeczkę już wiadomo, wiadomo więcej na temat tego, jak się nasi przeciwnicy rozjeżdżają. Oczywiście inna sprawa jest też taka, że mm, mieliśmy naprawdę dobrych przeciwników przeciwko sobie. To są szakale i to naprawdę goście niebiescy. I, i, i trzeba było na nich uważać. Dobra, mamy pierwszego kandydata. No i nie, nie omieszkałem wziąć i go dokończyć. Nie ma co zostawiać. Lufa je lufa, trzeba ją wykończyć. Oczywiście trzy artylerie. To, co się dzieje na chwilę obecną na dziesiątkach, gdzie artyleria znowu zaczyna się pojawiać i to w przerażającej ilości, to normalnie nie wiem. Nie wiem, po co, po co oni grają, po co, po co psuć w ogóle tą rozgrywkę. Jest, dobrze jest, jak, jak artylerii nie ma, jeżeli nie musimy się zastanawiać, gdzie dostaniemy od kogoś bułkę, gdzie dostaniemy od kogoś strzał z, z, z kosmosu, że tak powiem. Bo, bo taka jest prawda. O, bez artylerii jest ciekawiej, jest naprawdę, naprawdę dużo lepiej. No, jakby była maksymalnie jedna, byłoby dużo, dużo, mm, powiem tak, że ta rozgrywka byłaby na pewno bardziej dynamiczna. Pewnie zaraz by się pojawiły głosy krytyki, że owszem, dynamiczna, tylko że wtedy by się pojawiły te deki i te deki by rządziły. Może i tak, ale z drugiej strony te te deki też są w jakiś tam sposób do zniszczenia, więc nie ma co od razu tak demonizować, że nie będzie arty, to będą te deki. No i teraz się zaczynamy bawić w, naprawdę tak, jak powinniśmy grać, więc dziesięć do sześciu. Na razie wygrywamy, pomimo tego, że mieliśmy naprawdę słabszą drużynę. Na razie nie jest tak źle. Chwila, chwila oddechu, zobaczymy, co oni tutaj e, zrobi tym, tą esetką. Też jest gość ogarnięty, czterdzieści tysięcy bitew. Nie pojadę do przodu, ze względu, na razie ich podpuszczam tylko, żeby wyjechali. Tu mamy what the fucka, który, od którego dostanę dwa szybkie i esetka dodatkowo jeszcze mi dołoży i będzie pozamiatane. Dobra, szybkie wy-, wyskoczenie.
I what the fuck, już w tym momencie jest na strzał. Już się wycofuje, bo już wie, że już będzie po nim. I mamy swojego drugiego fraga. Damage słabiutki, dwa tysiące sto czterdzieści siedem, ale w sumie czterysta pięćdziesiąt jeden. No tutaj już ładne losowanie. I esetka już w tym momencie nie bardzo y, ma co robić. Ona jest odwrócona, więc zanim odwróci wieżę, ja zdążę sobie przeładować. Jak widzieliście, odbiłem pięknie pocisk od, y, od Jagdpanzera E sto. To tylko świadczy o tym, jak naprawdę ma y, świetny, świetny pancerz ten czołg. Te krzywizny tutaj z przodu, zobaczcie, to jest taki kącik, że naprawdę, naprawdę bardzo dobrze to odbija. I teraz stwierdziłem, że nie będziemy się bawić. Idziemy na, idziemy na, na, na fragi, poczekam sobie, niech strzelą i w tym momencie dobiłem. Mam specjalistę. Czemu nie? Także otrzymałem tylko specjalistę, oznakę mistrza, oznakę tylko drugiej klasy. To naprawdę mm, nie była jakaś pasjonująca bitwa, oprócz tego, że tych fragów było dosyć sporo. Co ciekawe, co ciekawe, zrobiłem najlepszy damage całej drużyny, ale damage się roz, w miarę ładnie porozrzucał na poszczególnych innych graczy, czyli trzy i pół tysiąca, obiekt trzy, Bat dwa, Tortoise dwa, także naprawdę mm, nie trzeba było samemu wygrywać tej bitwy, tylko oni wszyscy ładnie tutaj zagrali i dzięki temu wygraliśmy, bo naprawdę gdyby, gdyby tak się nie porozkładało, wówczas no, byłaby porażka raczej na ten, bo jednak rzeczywiście dobrzy gracze, którzy byli w drużynie przeciwnej, to oni by tutaj troszeczkę może lepiej ogarnęli. Chociaż widać, że ten Szakal tysiąc czterysta, drugi też był na S T B jeden, to ten też nie, nie podziałał. No ale akurat, tak jak powiedziałem, ten obiekt sto czterdzieści świetnie tutaj zagrał, bo, bo zdążył dojechać. Ja tam się nie, nie pcham, bo wiem, że przy czterdziestu na godzinę nie jestem w stanie dojechać. Tak jak powiedziałem, prawie cztery tysiące damage'u, trzy strzały odbite, czyli ten pocisk od Jaczki dodatkowo dał mi tysiąc sześćset dziesięć, jeśli chodzi o odbicie od pancerza, trzydzieści tysięcy. A taka bitewka numer trzydzieści jeden tysięcy zero zero jeden, tak dokładnie.
No. Także mam nadzieję, że następnym razem już sobie nie będę tak mniej więcej mm, odpuszczał przeglądania częstszego tego, co się dzieje w ilościach moich bitew i będę pokazywał to, że tak powiem, na bieżąco, czyli włączę grę i będzie to gra rzeczywiście trzydzieści tysięcy, trzydzieści jeden, albo teraz już następne trzydzieści dwa tysiące. No, dzięki i trzymajcie się, do usłyszenia.